Witam, zapraszam na porównanie składanych zabezpieczeń Abusa modelu 6450, czyli poprzednika najmocniejszego obecnie 6500 oraz najmniejszej i najlżejszej wersji 6055. Oba zabezpieczenia mają podobną konstrukcję, oczywiście różnią się wymiarami i zamkami. 6450 to waga super ciężka, ma 85 cm długości i waży prawie 1,5 kg. 6055 jest blisko 4 razy lżejsza i waży tylko 415 gram, więc jeśli ktoś się uprze, może ją wsadzić nawet do kieszeni. Taka waga została osiągnięta dzięki skróceniu jej długości do 60 cm, mimo to da się nią spiąć dwa rowery. 6450 poradzi sobie z trzema, a jeśli to dla Ciebie nadal za mało, to ABUS oferuje też wersje przedłużane. Jeśli nie lubisz noszenia dodatkowych kluczy i masz dobrą pamięć, to Lite występuje w wersji na kod i paru różnych kolorach. Oczywiście w internecie można znaleźć filmy, gdzie te zabezpieczenia są otwierane, ale chyba nie ma takiego, którego nie da się pokonać, gdy ktoś ma umiejętności lub sprzęt i czas. A jeśli interesują Cię też inne akcesoria i części rowerowe, to zapraszam do obejrzenia moich pozostałych filmów, do których linki znajdziesz w prawym górnym rogu i opisie. Oba abusy możemy zamontować gdziekolwiek chcemy dzięki uchwytom z regulowanymi paskami lub przykręcić je bezpośrednio do ramy w miejsce koszyka na bidon. 6055 jest tak małe i lekkie, że ABUS stworzył specjalny uchwyt umożliwiający przypięcie go do siodełek firmy Selle Royal. Uważam, że takie składane zabezpieczenia są lepsze niż uloki, linki czy łańcuchy. Zajmują mniej miejsca, nie telepią się, nie rysują ramy i łatwo się je zakłada. Te zapięcia to dwa skrajne przykłady w gamie zabezpieczenia busa. Między nimi jest jeszcze wiele pośrednich modeli, więc wybór jest naprawdę duży i każdy znajdzie coś dla siebie. Ciężko mi sobie wyobrazić kogoś, kto dojeżdża codziennie do pracy z 1,5-kilogramowym kowadłem, ale z wersją light to żaden problem. Natomiast jeśli zostawiasz rower na dłużej i chcesz spać spokojnie, to moim zdaniem najlepiej zainwestować w najcięższe zabezpieczenie. A jeszcze lepszym pomysłem jest mieć ich parę. Wtedy może złodziej zniechęci się na sam ich widok. Pamiętaj też o tym, aby wybrać odpowiednio miejsce, gdzie przypinasz rower, bo to połowa sukcesu. Dzięki za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzach. A jeśli filmik Ci się podobał, zapraszam do zostawienia łapki i zasubskrybowania mojego kanału, w którym nowe filmy publikuję w każdy poniedziałek i czwartek. Cześć!